Jest ich bardzo dużo. Te wspomnienia są też tematem książki, częścią takiego właśnie rozdziału dotyczącego jakby wspólnego czasu, wspólnego bycia na świecie. Mój dziadek Henryk Parkita był jednym, no był takim wymarzonym dziadkiem, gościem, który się bardzo spełniał w relacji ze swoimi wnukami. Ale chyba jakieś takie naj, najmocniejsze wspomnienie to, że mój dziadek był gołębiarzem i nadawał swoim gołębiom imiona swoich wnuków. I tam były i Mateusze, i Małgosie, i Karole, Ole, po prostu wszystkie wnuczki miały swojego gołębia. I to było jakieś niesamowicie magiczne, bo to było jakby jakieś... Um, no, on gdzieś oka- okazywał nam miłość w taki sposób też i e, no, mieliśmy swoje... Przez to miałem wrażenie, że mamy swoje takie totemiczne egzemplifikacje w tych gołębiach, jakieś takie zwierzęta opiekuńcze w tych jego gołębiach, w tym garażu kieleckim, które potem wygrywał, on był gołębiarzem, który wysyłał gołębie na wyścigi, więc które te gołębie potem wygrywały wyścigi, wracały albo nie wracały. No to jest jakieś bardzo silne i jakieś bardzo piękne wspomnienie w mojej głowie.